Cześć siemaneczko, z tej strony Janik Wolf dwa. Dzisiaj jesteśmy w odcineczku już dawno zapowiadanym, em, czyli Q and A. Dobra, e, ja, ja bez zbędnego gadania po prostu już e, przechodzę do odcinka. Dobra, Stasiek się zapytał, e, zial kropka p l, no o jeszcze jak. Dobra, Tobiasz, e, jakie są twoje ulubione gry? E, moje ulubione gry to są e, Geometry Dash, Minecraft, e, teraz na PlayStation gram w tego, no, Sniper Elita, też spoko. Dobra, następne pytanie, e, jaki masz sprzęt gamingowy? E, no trochę tak słabo, znaczy mam taką myszkę z Razera, nawet się świeci, czyli jest gamingowa. Jeszcze właśnie teraz mam nowy mikrofon, właśnie to jest pierwszy odcinek z nowym mikrofonem, też oczywiście z Razera. Dobra, no, no i tyle w sumie z tych, z tych gamingowych sprzętów, nie? Laptop to, laptop to tam ten... A, szkoda gadać. Dobra, e, czy będzie coś nowego, jakieś gry i tak dalej? No nie wiem, czy będą jakieś gry, na pewno będą jakieś też filmiki nowe z P S A, to raczej będzie. Ale tak czy jakieś nowe gry z kompa, to nie wiem raczej. Może z Among Usa, no może z Among Usa jakiś filmik będzie nawet dzisiaj, nie wiem, może być, może będzie mi się chciało. Dobra, o, Oliver się spyta, bo, dobra. Oliver się pyta, e, kiedy Fortnite? E, no Oliver. Oliver, ty dajesz głupie pytania zawsze, nigdy. E, ja, jakich youtuberów lubisz najbardziej? No tak, e, różnych oglądam, nie mam takich e, e, jakby ulubionych, ale tak to często oglądam Konopskiego. No i w sumie, kurde, no i w sumie to tak e, tyle. E, kiedy jakieś live'y? Aj, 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 to wiesz, ja nie umiem niestety robić live'ów w ogóle. E, robiłbym, jakbym umiał. Dobra. E, Stasiu się, znowu Stasiu się pyta. E, taboret? No jeśli jest hashtag, to tak. Koty? Tak. Dobra, to jest koniec. Dobra, jak widzicie, to jest koniec, koniec odcinka. E, dwa tygodnie, właśnie, kurczę, dwa tygodnie musieliście czekać, bo święta były oczywiście. No i w sumie, to, no i co to by było na tyle. E, żegnam was, no i cześć.